Witam. No już końcówka września. Tutaj postanowiłem zrobić taką małą aktualizację, jak się ma sytuacja z kunigamiami, z kunigamią lancetolistną. O, już tutaj minął o, cały ten praktycznie chyba już to drugi jest rok uprawy. Drugi czy, czy trzeci? Chyba drugi. Drugi rok uprawy. No i widać tutaj, jak potrafiły tutaj sobie przyrosnąć. No naprawdę tutaj widzę, zrobił się już taki mały lasek. Taki prawie że ala taki trochę prehistoryczny lasek. To już schowałem je tutaj do, do, do cieplarni, w której wcześniej tutaj były pomidory. No już pomidory, no to już wiadomo, że już skończył się ich czas, już tutaj wyglądały już marnie, kiepsko. No to już tutaj też postanowiłem poprzenosić tutaj rośliny. Takie, które tutaj będą prawdopodobnie, no jeszcze, jeszcze nie jestem pewien, ale prawdopodobnie tutaj będą zimować. I tutaj widać właśnie ta Cunninghamia. No już nabrała takiej formy, formy takiej już drzewiastej. No i faktycznie tak jak mówią, jak to jest czasami opisane, że to jest tak, ta, taka no tak zwana yy, chińska araukaria. Już tutaj widać też po tych igiełkach, że mają faktycznie taki araukariowy kształt, choć ta roślina nie ma nic chyba w zasadzie wspólnego <laughs> z araukariami, ponieważ należy do rodziny cyprysowatych, do tej samej rodziny co, co tuje, tuje, jałowce, do tej samej rodziny. Tylko jest to taki przedstawiciel, powiedzmy, że z takiej bardziej taki od, od odległych takich czasów. No i tutaj widać, że mają tutaj takie już grube przyrosty. O, tutaj już takie porządne. I też takie same końcówki też trochę tak, tak samo, tak jak na przykład taka y, Araucaria y, angustifolia, czy Araucaria araucana, ta Araucaria chilijska. W bardzo podobny sposób. I są też no, dużo bardziej odporne na, na mrozy niż, niż te araukarie, przynajmniej jeśli chodzi o, o, o wiek na przykład, no bo te drzewka już nawet na tym etapie są bardziej odporne na, na mróz niż, yy, niż araukarie. No i w przyszłym roku na pewno będą wsadzone do gruntu, przynajmniej dwa egzemplarze, tak, tak planuję, dwa egzemplarze testowo sobie tutaj wsadzić i zobaczyć, jak to się potoczy ta sprawa z nimi. No jest ich tutaj naprawdę, naprawdę sporo. To tak się fajnie bielą.
Widać, że taki ciekawy las się tworzy. Tutaj takie jeszcze najmniejsze takie egzemplarze tak nie chciały bardzo rosnąć, ale, ale, ale też mi tak zawsze szkoda wszystkiego gdzieś wyrzucić. Jak jest ży-, życie, to, to niech się dalej toczy. I widzę, że też się pomału zbierają, widocznie takie są opóźnione, no i, no i tutaj dopiero się zaczynają zbierać. Tutaj pośród tych araukarii, tych, <laughs> są już są nawet, <laughs> mówię araukarie, choć nie są to oczywiście araukarie. Pośród tych kunigami też się trafił taki egzemplarz nietypowy. Może nie jest do końca nietypowy, tylko po prostu chyba go zaatakował ślimak lub coś go tam zjadło mu wierzchołek wzrostu. No i przybrał taką formę, taką formę bardziej, bardziej krzewiastą, ale też z literatury też wynika, że można go przycinać. Można go przycinać, no i też formować na jakieś takie też drzewka bonsai, szybko odrasta. No i też, i też widocznie bym się z tym, z tym zgodził. Więc tak się ma sytuacja z araukariami. To na pewno dodam na końcu filmu yy, z tymi z kunigamiami. Dodam też na końcu filmu też filmy, jak wyglądały zaraz po zimie w zeszłym roku. No to też będzie widać, jaka jest różnica między nimi. Ale oczywiście to jest jeszcze nie wszystko, bo jak już tutaj jestem, no to oprócz tych kunigami jeszcze tutaj jest sporo innych roślin. No tutaj jest ich naprawdę różnorakich. Nie wszystkie tutaj pokazywałem lub pokazywałem bardzo, bardzo rzadko. Tutaj oprócz tych kunigami w dalszej części no tutaj są głównie drzewa, drzewa iglaste. W zasadzie tu są same drzewa iglaste. No nie licząc oczywiście tych jeszcze papryk, które też tu jeszcze zostawiłem. Ale to nie o nich jest tutaj film. Tutaj wysuwają się już zaraz za kunigamiami sosny, sosny meksykańskie. Pinus patula. Też myślę niedługo wsadzić do gruntu. Choć jeszcze nie wiem, czy w przyszłym roku, czy dopiero w następnym. One mają takie fajne właśnie delikatne listki, delikatne te igiełki, trochę jak sosna wejmutka, tylko jeszcze bardziej takie zwisające. No i też widać, że jeszcze próbowała tutaj drugi przyrost zrobić tych, tych, tych igiełek, no ale no już to jest już trochę za późno. Jest to, jest to tak jak sama nazwa mówi, sosna pochodząca z okolic Meksyku, ale jest dość, dość odporna. Niektóra tam literatura mówi, że od minus piętnastu do minus dwudziestu stopni, więc no może, może coś z niej będzie. Tutaj dalej cedr himalajski. Też tutaj, też one były wyhodowane nie z, nie z nasiona, tylko z takich też siewek kiedyś kupionych przy okazji tam czegoś innego. To tutaj takie właśnie cedry. Tutaj dalej mamutowce olbrzymie.
Są też tutaj cztery sztuki, które też prawdopodobnie w przyszłym roku też powędrują już do gruntu. Do gruntu tutaj na działkę. No w zasadzie większość tych drzewek to jest tak, z takim przeznaczeniem, że mają wylądować właśnie na działce, zrobić taką, taki różnorodny lasek. Lasek, który jeszcze po, na przestrzeni kolejnych lat może się i poszerzy o, o palmy <laughs> i o inne rośliny, ale to na razie tak nie wybiegając. Na sam początek pójdą takie, które są najbardziej, najbardziej odporne na, na warunki. I tutaj właśnie mamutowce olbrzymie. Tutaj też taki egzemplarz, że już naprawdę, no już nie, już nie potrzebuję, tu widzę już siedzenia w tych, w tych doniczkach, można go już do gruntu wysadzić. Tutaj dalej sosny, tym razem sosny himalajskie. Tam były cedry himalajskie, a tutaj są sosny himalajskie. One też mają takie właśnie długie igły. Tylko też trochę, trochę mają inny odcień niż sosny meksykańskie. No i mają takie, takie podłużne szyszki, trochę jak, jak świerkowe. Też taka ciekawostka. Tutaj dalej jodły, ale nie są to oczywiście, jak to ja <laughs> sadzę, takie zwykłe jodły. Tutaj, tutaj pierwsza z tych jodek, które tutaj omawiam, to jodła, jodła balsamiczna. Jest to gatunek pochodzący z Ameryki Północnej i charakteryzujący się właśnie też, jak sama nazwa mówi, produku-, ma takie, produkuje taką żywicę. Żywicę, która ma bardzo taki aromatyczny, aromatyczny zapach. No i to ma też jakieś tam ponoć właściwości lecznicze. I do, de, i do tego igły zawierają dużo witaminy C i ponoć tam przez Indian tych amerykańskich były lekarstwem na, na szkorbut, no i, no i na to wszystko, na co, na co jest niedobór witaminy C. Jest to też taka ciekawa właśnie jodła i też mm, chciałem ją zasadzić właśnie z takiego względu zapachowego, ponieważ no, ten zapach jest dość, dość intensywny, więc będzie na pewno tutaj tworzyć taką atmosferę żywiczną takiego lasu. Tutaj dalej jodła, jodła koreańska. Też chciałem taki gatunek jodły o takich listkach, o, o takim pokroju, takim mniejszym, bardziej karłowatym, jak to, no jodła koreańska, no też jak ktoś tam kojarzy, no to wie, że to nie jest jakieś drzewo specjalnie wielkich rozmiarów, choć potrafi po naprawdę do dużym czasie sporo osiągnąć, ale nigdy no nie będzie takim już olbrzymim drzewem. I ładnie się prezentuje w takich mniejszych ogrodach. Tutaj też jest taka jodła. I na koniec jest jeszcze, jeszcze trzecia jodła. Jest to jodła frasera. Tą jodłę kupiłem jako taką ciekawostkę botaniczną, ponieważ jest to gatunek jodły, który występował kiedyś w Polsce, tylko było, tylko było to przed, jeszcze przed epoką lodowcową. Jest to taki gatunek, powiedzmy, że prehistoryczny. Niby jest to gatunek z Ameryki pochodzący, ale prawdę mówiąc, yy, Prawdę mówiąc, występował w Polsce również, no również oczywiście w reszcie obszarów Europy, ale no przetrwał niestety tylko do, do epoki lodowcowej, no i potem niestety wymarł. Te zmiany klimatu go niestety załatwiły i ostał się tylko w Ameryce Północnej. Ale to też jako, dla mnie jest to na pewno fajna taka ciekawostka, że no trochę to jest taka żywa, żywa skamieniałość, jako że no naturalnie w Polsce występuje tylko jeden gatunek jodły, jodła pospolita, a kiedyś przed milionami lat jeszcze rosła dokładnie ta jodła, bo to jest dokładnie ten sam gatunek, nie to, że jakiś tam rodzaj inny jodły, tylko ten, ten właśnie konkretnie gatunek występował w Polsce przed epoką lodowcową. No i tu jako taka właśnie ciekawostka będzie też w tym moim ciekawym ogrodzie. Za jakiś tam czas. Te jodełki prawdopodobnie gdzieś może za, za dwa lata gdzieś może powędrują do gruntu. No zobaczymy, jak osiągną przynajmniej, no ja wiem, no gdzieś taką chociaż, gdzieś taką chociaż <laughs> wysokość. Wysokość, żeby tam nie zginęły w tej trawie. No i tak się ma sytuacja w tej mojej ala, ala szkółce, szkółce leśnej. Jest tu też kupa tych roślinek. A to jest tylko, gdzieś może, jak każdy tu ogląda wcześniejsze filmy, to jest to tak, jest mniej więcej dziesięć procent tych roślin, które, które tutaj przecież jeszcze mam. I w przyszłym roku spora część ich na pewno powędruje do gruntu. Na pewno będzie to Cunninghamia lanceolata. Jak na razie pozdrawiam.